Byś te szyby umył, to by było lepiej. Gdzie jedziemy?
Na północ. Jedziemy na północ, tam gdzie się drogi kończą. Do Wekusko. Bardzo blisko Thompson. Mamy jakieś 700 kilometrów. 700 kilometrów i prawie 7 godzin jazdy do domu.
Także tak. Do Adiego i Basi. Ja mam 9, 6 stopni. Ale słonko pięknie grzeje.
Myślałem nawet posiedzieć i się przykryć.
Ej, też mi takie trochę te...
Dzień dobry, witamy Was. Jesteśmy aktualnie w Wekusko Campground. To jest na północ, jakieś, ile to było? Około 600-700 km od nas. Normalnie jeszcze tylko można jechać do Thompson i tam się już droga kończy. Tak naprawdę. Jesteśmy bardzo wysoko. Nie nagrywaliśmy dużo, troszkę po drodze, ale to było 8 godzin jazdy z przerwami na siku i na tankowanie, więc wzięliśmy sobie mega grubą pościel i poduszki, i koce, i wszystko, wszystko, bo tutaj w nocy temperatura już spada, prawie pod zero dochodzi.
Później z Basi mi zadnim, chodź do domu.
No może nie pod samą zero, ale gdzieś chyba z 4-5 stopni Celsjusza. Czad w ogóle. A teraz w ciągu dnia, proszę elegancko widać, pewnie jest 7 stopni, ale słoneczko przygrzewa i jest super. No i taki mamy campground, bardzo duży spot, proszę bardzo, zaraz wam też pokażemy. Jest z nami Bacha.
Siema.
Jeden przystojniak. Jest z nami też pannica. Jeszcze jest jeden przystojniak, ale poszedł gdzieś. Przepraszam, pojechał. A jak wróci, to się pokaże.
Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale zrobiliśmy sobie wycieczkę. Jedziemy do Thompson, ale po drodze zahaczyliśmy tutaj o zobaczyć atrakcję. Wodospadzik. Pisew, tak? Pisło? Pisał? Coś takiego. Zaraz wam pokażę, jak wygląda, ale robi wrażenie. Wow, po prostu już stąd widzę. Normalnie jak zaczarowany las. Podłoże usłane mchem. Dużo różnorakich, kolorowych grzybów. Jakieś jagody. Nie jest tak gęsto jak w typowych lasach Manitoby. Fajna, piękna, rwąca rzeka, most wiszący. Normalnie cud miód. Piękne miejsce. Żartowałem. To co, byliśmy w parku. Sami widzieliście, bardzo ładny, fajny wodospad, robi wrażenie. Byliśmy też na ścieżce obok. Zobaczyliśmy sobie wodę rwącą Grass, tak się nazywa? Grass River.
Rwąca z mostu wiszącego, przepraszam, mostu wiszącego kablowego. Świetnie to wyglądało. A teraz pędzimy dalej, mamy jakieś 35 minut. Idziemy do miasta Thompson. Miasto Thompson to jest najbardziej wysunięte miasto na północ Manitoby, do którego da się dojechać drogą asfaltową. Są jeszcze mniejsze miejscowości wyżej, natomiast one są dostępne tylko ze samolotu albo z pociągu. No my jedziemy do Thompson i poza tym Thompson jeszcze ma tutaj niechlubną sławę niestety w całej Kanadzie. Jest miastem numerem 1, które jest najniebezpieczniejszym miastem tutaj w całej właśnie Kanadzie pod względem ilości przestępstw. No, jest niedziela. Troszkę lało, w sumie to dużo lało w nocy. Zjedliśmy już dawno temu śniadanie. Postanowiliśmy sobie teraz umilić czas w ten deszczowy dzień, robiąc super grzańca.
Adi, podałbyś mi ten pieniek, kochanie, na chwilę? Który? Ten. Przytrzymałbyś mnie?
To są właśnie sekrety robienia dobrych zdjęć, proszę zobaczyć. To jakie poświęcenie, żeby wpaść twarzą do ogniska.
Proszę. Nie widzę. Uwaga.
Mężu stanu, trzymaj swoją prawie że małżonkę stanu.
Prawie, że małżonkę stanu. Nie wiem gdzie. Ej, nie bujaj mną.
Ja w klapeczkach. Powiem wam, że patent jest taki, że bardzo padało dzisiaj. <laughs> A nie mam butów treków, więc wiecie, skarpetki do prania, a klapeczki do mycia. No i wygrałam.
Taka tam wycieczka od naszego miejsca kempingowego z dróżką elegancka. Jest kilka mostów właśnie przez rzekę, mostów wiszących. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie, podoba nam się. Jest dużo grzybów, bardzo dużo grzybów. Parę koźlarzy już znalezionych. No i tak sobie chodzimy na spacerki.
Tam pachną.
Dawaj, pomogę.
To kurde będzie jeszcze jak złoto.
Pachnie. No ej, ja zdjęcie muszę zrobić, jak wrócimy na camp spot.
Idziemy, tego trzeba na chować. Proszę, alternatywnie można sobie przejść na taki kemping, że zostawia się samochód tam. W ogóle mam 4 zajebiste kozaczki. Zostawia się samochód tam na parkingu i tutaj się nocujesz, tylko trzeba sobie przyjść elegancko na nogach. Super miejsce i od razu przy samym moście praktycznie. Siema, jakbyście się kiedyś zastanawiali, jak wyglądają łazienki na kempingach, to wyglądają otóż tak. Tu mamy drogę,
Wrócić weź dwa ręczniki, bo nie mamy ani jednego. A ja tu poczekam.
a to moja żona właśnie, która wyszła z łazienki i powiedziała, że nie ma ręczników.
<laughs> Okej. Tak, daj spokój tam nocować, tam pewno jest pełno wilków.
Zajebiście. To bym chciała. Znaczy, wiesz, wilki... One ci...
Ostatnio jak się wziąłem miejsce, gdzie były wilki, to kurde się zesrałaś, że już tam nie chcę.
Gdzie?
W Ontario. Pierwszy camping dziki.
Nie powiedziałam, że tam nie chcę. Nic takiego nie mówiłam, że tam nie chcę.
Siedzę na dziko żyć.
Kto kłamie, pytanie.
Kobieta ma zawsze rację.
O nie!
Nieważne, czy kłamie, czy nie.
Mieszaj.
Czekaj, jeszcze mieszaj.
Jeszcze mieszaj, jeszcze mieszaj, jeszcze troszkę mieszaj.
Jeszcze pomieszaj jeszcze.
Co zrobiłaś?
Leczo.
Jakie leczo? Najlepsze.
Najlepsze na świecie! Leczo.
Zobaczymy, co z tego wyszło.
Leczo, leczo.
Bierzcie i jedzcie.
Ja biorę to.
Bier. Tylko nam to jest tego.